Odkąd na dobre rozkręciła się tak zwana prekampania przed wyborami prezydenckimi, powtarzam zdanie zasłyszane w dzieciństwie, słowa sławnego, legendarnego trenera piłki nożnej, pana Kazimierza Górskiego. Wygrywa ta drużyna, która popełni mniej błędów. I oczywiście wszelkie analizy dotyczące wyborów skupiają się na atutach, a mnie najbardziej deficyty interesują. Najbardziej mnie interesuje to, gdzie jest perspektywa popełnienia błędów i gdzie te błędy zostaną popełnione przez każdą ze stron. Od tego, ile ich będzie, będzie zależał wynik. Oczywiście kampania się nawet jeszcze nie zaczęła. Jeszcze nie są ogłoszone wybory prezydenckie. Do maja może się zdarzyć wszystko. Tych wyborów może nie być. Może też być tak, że nie będą ważne, bo nie zostaną uznane. Może być tak, że zadecyduje o tym wszystkim jakiś Majdan. Może być tak, że Tusk ogłosi stan wyjątkowy, widząc, że jego kandydat przegrywa i te wybory opóźni. Przy tym stopniu bezprawia, którego się w tej chwili dopuszcza obecna władza, które naprawdę jest coraz bardziej białoruskie, spodziewać się można wszystkiego. Także tego, że w którymś momencie stchórzy i się z tego bezprawia wycofa, tak jak było w wypadku Marszu Niepodległości, kiedy zobaczyli, że naprawdę dużo ludzi przychodzi, skończyły się natychmiast donosy, doniesienia prokuratury, która, przypomnę, jeszcze tydzień przed marszem wypisywała do Trzaskowskiego, że tutaj się szykuje jakaś groźna dla porządku publicznego impreza pełna nienawiści i tak dalej, i tak dalej. Z wszystkiego się można spodziewać, ale pewne rzeczy są niezmienne. I dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, na co najbardziej liczyć może każdy kontrkandydat obecnej władzy, a oczywiście najsilniejszym z tych kontrkandydatów będzie Karol Nawrocki, no bo przy tym podziale plemiennym elektoratów, gdzie każde plemię ma te plus minus 30%, nie dość, żeby wygrać, ale wystarczająco dużo, żeby nie wpuścić nikogo trzeciego. Jeżeli kandydat PO ma zagwarantowane 30% głosów, bo jest z PO, a kandydat PiSu ma zagwarantowane 30% głosów, bo jest z PiSu, bardzo mało prawdopodobne jest, żeby znalazł się kandydat trzeci zdolny zebrać więcej niż 30% głosów i przejść do drugiej tury. Oczywiście wszystko się może zdarzyć, ale prawie na pewno w tej drugiej turze będzie Rafał Trzaskowski. A Rafał Trzaskowski będzie popełniał dwa te same błędy, które popełnił Bronisław Komorowski w roku 2015. Ja wiem, 2015 nie równa się 2025.
Sam o tym mówiłem, że wiara pisowców, którzy się krzepią teraz tym, że no mój Boże, jak Andrzej Duda był ogłoszony na kandydata, to Komorowski miał w TVN-ie 70% poparcia, to oczywiście miał w ręku wszystkie media, miał gigantyczną przewagę w pieniądzach na kampanię, miał wszystkie instytucje państwowe w ręku, wszystkie grały na niego. To jest prawda, a jednak Andrzej Duda wygrał. No z drugiej strony Andrzej Duda rzucił wyzwanie prezydentowi, który był beznadziejny, zrobił fatalną kampanię wyborczą, zamienił kampanię wyborczą w plebiscyt nad ostatnim 30-leciem, właśnie wtedy 25-leciem rządów pomagdalenkowych. No i jeszcze na dodatek wszystko to działo się po 8 latach rządów Platformy Obywatelskiej, po ucieczce Donalda Tuska do Brukseli, po tym jak na stanowisku premiera zostawił Ewę Kopacz, równie kompetentną i wybitną polityk jak sam Bronisław Komorowski. Te wszystkie okoliczności są nie do odtworzenia, zdajemy sobie z tego sprawę. Oczywiście nikt poważny nie będzie twierdził, że wszystko musi pójść tak, jak poszło wtedy. Ale dwie rzeczy, zwrócę uwagę, dwa błędy bardzo zasadnicze w morzu innych błędów, ale jedne z dwóch najbardziej decydujących popełnił wtedy sztab Bronisława Komorowskiego i z całą pewnością popełni je sztab Rafała Trzaskowskiego. Jeden z nich właściwie już popełnił, a drugi w tej chwili popełnia. Także mogę o tym mówić bez obawy, że ich uprzedzę, ostrzegę. Zresztą nawet gdyby usłyszeli, gdyby mnie obejrzeli, to nie da się tego zawrócić, ponieważ oba te zachowania są najgłębiej wpisane w DNA lewicowo-liberalnych salonów, w DNA klasy panującej, która myśli o sobie jako o elitach. Pierwsza sprawa, taktyczna. W 2015 roku, nie wiem czy Państwo zauważyli, Bronisław Komorowski nie miał właściwie kontrkandydatów ze swojego obozu. Niby w tym obozie mieściło się SLD i mieściło się PSL, ale kandydat Platformy Obywatelskiej praktycznie rzecz biorąc zdominował całą tamtą antyprawicową, nazwijmy to stronę właśnie będącą polityczną emanacją klasy panującej. Nie chcę używać słowa elity, bo za każdym razem trzeba tłumaczyć, że mówimy o elicie w sensie technicznym, takim jak nomenklatura w PRL-u była elitą, a nie w potocznym rozumieniu tego słowa, więc będę za Peterem Tarkinem używał tego określenia klasa panująca. Właściwie on mówi klasa rządząca, ale u nas w Polsce naprawdę bardziej ona jest panująca niż rządząca. Więc klasa panująca, Emanacja polityczna klasy panującej była tak pewna swego, po tych sondażach właśnie dających Komorowskiemu 70%, że postanowiła zmiażdżyć pisowców w taki sposób, żeby kandydat jej dostał ponad 50% głosów już w pierwszej turze. Tak sobie te orły, których zebrał wokół siebie Komorowski, kierując się kluczem, kto bardziej zasłużony, a nie kto ma zielone pojęcie o tego typu sprawach, to też jest w DNA klasy panującej, tak sobie wymyślili. 50% i wygrywamy w pierwszej turze. Miażdżymy po prostu pisowców. Dlaczego? Jakie były tego skutki? Po pierwsze, u każdego kandydata, to nie jest w środowisku dziennikarskim tajemnicą, u każdego kandydata, którego próbowało wystawić SLD albo PSL, a byli tam ludzie, którzy mogli odegrać pewne znaczenie i podciągnąć tę partię. Może nie wyjść do drugiej tury, ale na pewno podciągnąć organizacje partyjne. U każdego z tych kandydatów, czy to był profesor, czy to był tam polityk, czy kto, pojawiali się emisariusze ze sztabu Komorowskiego z przesłaniem mniej więcej takim. Jak będziesz kandydował, to będziesz miał kłopoty ty albo twoja rodzina. Każdy ma żonę, która gdzieś tam pracuje, kogoś w rodzinie, kto ma jakiś przewód doktorski, kto ma jakąś habilitację otwartą czy coś takiego. Jak będziesz kandydował? Wiadomo, możemy narobić kłopotów. No, przyjdzie kontrola do firmy, pewnie, że nic nie znajdzie, ale będzie pół roku paraliżowała firmę. Na co ci to? A jak nie będziesz kandydował, będziesz z nami, to jak Bronek wygra, to się odwdzięczymy. Coś tam dostaniesz. Efektem było to, że nie byli w stanie wystawić żadnego kandydata antyprawicowego mniejsi koalicjanci Platformy Obywatelskiej. Skończyło się tak, że PSL wystawił lokalnego działacza, który był mało znany i od razu został przeznaczony na ścin, ale niewiele też miał do stracenia, bo nawet 2-3% jemu nie szkodziło, bo i tak nawet tyle nie miał. No a SLD, przypomnę, puściło się na eksperyment, który do dzisiaj, jak myślę, obie strony wspominają źle, zgrzytając zębami, i Leszek Miller, i kandydatka obywatelska poparta wtedy przez SLD, czyli Magdalena Ogórek. Oba warianty się nie sprawdziły. Jaki był skutek? W to puste miejsce wszedł Paweł Kukiz. I w momencie, jak się pojawił Paweł Kukiz, to sztab Komorowskiego się bardzo ucieszył, bo sobie wymyślił: świetnie, przecież elektorat w Polsce dzieli się na zadowolony z ostatnich 25 lat i niezadowolony. Zadowolonego elektoratu jest oczywiście więcej, bo przecież rządzimy świetnie, jest super, super wspaniale, w związku z czym tego zadowolonego elektoratu wystarczy na wygraną w pierwszej turze i Ten elektorat mamy w kieszeni, a ten elektorat niezadowolony to jeszcze dodatkowo się podzieli między Dudę i Kukiza i to już będzie tak miażdżące zwycięstwo, że słupek tu ponad 50% Komorowskiego, ten Duda będzie miał kilkanaście procent, w związku z czym dowartościowujmy Kukiza, otwórzmy drogę Kukizowi, niech ten Kukiz jeszcze, jeszcze bardziej podzieli ten elektorat niezadowolony pisowski. No i w ten sposób zdjęto z Kukiza piętno obciachu, które wtedy w 2015 roku jeszcze było dość silne, bo jeszcze klasa panująca miała swój autorytet, dużo większy niż w tej chwili. No ale zdjęto to piętno obciachu z Kukiza, Kubuś Wojewódzki go zaprosił do swojego programu. Stwierdzono, że Kukiz no, może nie jest jakiś tam bardzo mądry, ale nie jest faszystą z nożem w zębach, jest taki umiarkowany i te 20% Kukiz dostał. Po czym te 20% z Kukiza, połowa z tego przeszła do Dudy, a okazało się, że do Komorowskiego już nie ma kto przyjść, ponieważ zlikwidowali swoich naturalnych sojuszników, od których mogliby mieć przypływ elektoratu, nie uzyskały głosów, które mogły uzyskać SLD i PSL. W związku z czym kandydat Komorowski, jak się okazało, że jest druga tura, nie miał skąd już tych głosów zaczerpnąć. I przegrał, ponieważ głosy Kukiza w większości zaczerpnął Andrzej Duda. Czy ich to czegoś nauczyło? Niczego ich to nie nauczyło. W tej chwili Lewica nie ma w ogóle żadnego kandydata. Bóg raczy wiedzieć, czy go w ogóle wystawi. Ludzie zorientowani w kuluarowych sytuacjach powiadają, że na Lewicy jest łapanka, bo nikt nie chce startować. Jedyną osobą, która chce startować, jest pani Biejat, której i tam nie chcą, bo ona jest z partii Razem i Lewica nie zamierza na nią pracować. Ale generalnie wszyscy wiedzą, że jeżeli kandydatem PO jest Rafał Trzaskowski, który akurat zawsze pracował na lewicy, zawsze się ubiegał o ten elektorat skrajnie lewicowy, otoczył się tymi feministycznymi, rozmaitymi, szalonymi osobnikami płci nie wiadomo jakiej, bo dzisiaj w tych sferach zwłaszcza nie wiadomo jakiej, sympatyzował z tymi wszystkimi ich rozmaitymi pomysłami, jeździł tęczowym tramwajem, chodził na tęczowe parady. I jest w związku z tym w elektoracie niszowym, lewicowym bardziej popularny niż Biedroń, Czarzasty, już nie mówiąc o wszelkich innych przywódcach czy działaczach lewicy. W związku z czym wiadomo, że Trzaskowski już w pierwszej turze te głosy weźmie. W związku z tym nie ma chętnego, żeby dostać 1-1,5% głosu i potem chodzić z piętnem luzera i obciachowca, który tak sromotnie przegrał. PSL też już po tej lekcji, którą parę razy odebrał, że kandydat PSL-u nie wypada dobrze w wyborach prezydenckich, postanowił się pozbyć tego odium i wystawia jako swojego kandydata Szymona Hołownię. Bez wielkiego entuzjazmu, bo nie wierzę, żeby aparat PSL-owski na Hołownię pracował, ale pozbyli się kłopotu, kandydata PSL-u nie będzie.
Będzie kandydatem PSL-u Hołownia. Hołownia coś tam próbował i jak Państwo zauważyli, jak tylko zaczął próbować, to wyszły jakieś kwity, które on sam nie ma wątpliwości, skąd wyszły <laughs> i dlaczego wyszły i że nie przypadkiem. Pytanie, co jeszcze na niego wyjdzie. Zresztą jeżeli nawet nie wyjdzie, no to bańka medialna, na którą mógł liczyć, jest w całości zagospodarowana przez Donalda Tuska. Po to były te nieszczęsne prawybory, które w sumie samej Platformie nie pomogły żadnemu ani Sikorskiemu, ani Trzaskowskiemu, natomiast bardzo pomogły Platformie wyrugować ewentualnego kontrkandydata we własnym obozie, no bo Hołownia nie miał miejsca, nie miał przestrzeni, żeby coś tam ogłaszał, że zaczyna kampanię, że będzie kandydować, że będzie kandydatem niezależnym, co jest też dość żałosne, usiłuje wrócić do Grepsu, który niektórzy kupili rok temu i uwierzyli, że to jest jakiś człowiek w miarę niezależny, ale przecież przez ostatni rok Hołownia pokazał, że jest całkowicie bezwolnym narzędziem w rękach Tuska. I teraz nagle wyskakuje i wraca do haseł sprzed roku i jak gdyby nigdy nic powiada, że on jest kandydatem niezależnym. Słabo to widzę, nie będzie tego kandydata. Powtórzy się sytuacja, jeżeli wybory normalnie się odbędą w maju, powtórzy się sytuacja z 2015 roku, to znaczy w drugiej turze nie będzie miał skąd czerpać Trzaskowski. Zarazem otwiera się miejsce dla kandydata trzeciego i nie mam pojęcia, kto tym Kukizem bis może być w tej chwili. Nie sądzę, żeby był Marek Jakubiak, bo jest postrzegany jako polityk i już jest ludziom dość znany, w dodatku jest postrzegany jako polityk związany z PiS-em. Nie sądzę, żeby mógł taką rolę odegrać Krzysztof Stanowski, który nie sądzę, żeby na poważnie w ogóle kandydował. Myślę, że raczej jest to pewien rodzaj autopromocji zrozumiały w tej branży. Nie wiem, kto taką rolę odegra. Myślę, że raczej nikt ze sfer dziennikarskich. Niewielkie szanse widzę dla sfer profesorskich. Możliwe, że ktoś z biznesu, tu są pogłoski o ludziach, którzy chcieliby. Możliwe, że jednak zdecyduje się kandydować generał Andrzejczak albo jakiś inny generał. No gdzieś tak ktoś taki się może pojawić. I ten pierwszy błąd już popełniony, to, że zbyt pazernie rzuciła się Platforma, że już kandydat Platformy budować na lewicy, zamiast zostawić lewicę lewicy i wiedzieć, że i tak to weźmie w drugiej turze. Bo przecież Rafał Trzaskowski od 5 lat szykuje się, żeby startować do tej kampanii wyborczej. Zauważcie Państwo, jakie to jest bezmózgie działanie, że wiedząc o tym, że chce kandydować, przez 5 lat lazł w lewactwo, łaził na te parady, walczył zawzięcie z Marszem Niepodległości, robił rozmaite głupstwa, zdejmował krzyże, zapłacił 130 tysięcy za instrukcję zdejmowania krzyży i tego, że się mają urzędnicy zwracać do każdego interesanta w formie, którą on im narzuci, tak jak on sobie życzy, żeby się do niego zwracać. Lazł w te wszystkie głupoty, finansował jakieś skłoty, jakieś szkolenia dla bandziorów i teraz gwałtownie, gwałtownie przesterowuje do centrum i nagle zaprzecza, że w ogóle nigdy żadnych krzyży nie zdejmował, w ogóle żadnych ścieków nigdy do Wisły nie zrzucał. No ale to, co było, to nie było. Słabe to jest. Ale on tak bezmyślnie zrobił, bo ma to w DNA. To jest ich elitarne DNA klasy panującej, która po prostu nie umie inaczej niż być my jedyni, prawda? My wszystko skasujemy, my wiemy, my mamy jedynie słuszne poglądy. Te nasze słuszne poglądy są tak ważne, że nie zamierzamy ich ukrywać. No, może przez miesiąc, w ostatnich miesiącach przed głosowaniem, ale na pewno nie wcześniej. To jest jedna sprawa, o której chciałem Państwu dzisiaj powiedzieć. Druga sprawa, która już widzę odegra ogromną rolę w tych wyborach, to jest coś, co może być przełomowym atutem dla Karola Nawrockiego. Kandydatura Karola Nawrockiego, jak już mówiłem, została źle ogłoszona. Początek kampanii słaby bardzo, ale coraz lepszy z dnia na dzień, i czyli podobnie jak z Andrzejem Dudą. Tu się rzeczywiście troszkę historia powtarza. Tam też ten początek był słaby, ale kandydat okazał się pracowity, zdolny, słuchał mądrych ludzi, uczył się, nauczył się i okazał się świetnym kandydatem. Jak to już Państwu kiedyś mówiłem, twierdzę, że Andrzej Duda był lepszym kandydatem na prezydenta niż potem się okazał prezydentem. Chociaż też nie jest to prezydentura, którą bym oceniał jednoznacznie negatywnie, ale mogłoby być zdecydowanie lepiej. Czy Karol Nawrocki jest równie pracowity? Czy zbierze wokół siebie dobrą ekipę, ludzi, którzy mu zrobią tę kampanię, bo to może trochę nieładnie powiem, parafrazując znany film, ale to biurwy kampanii tak naprawdę decydują w ogromnym stopniu o tej kampanii. I to właśnie ten staw, ten zespół, jak będzie dobrze myślał, jak będzie dobrze pracował i jak kandydat się okaże dobry, to mogą wykorzystać ten ogromny atut, który się już zarysował. I znowu jest to instynkt wynikający z DNA klasy panującej. Ten instynkt jest taki, że ponieważ podstawą ich tożsamości jest to, że my jesteśmy elitą, w związku z czym nasz kandydat jest kandydatem elity. I to musi być podkreślone. Nie dlatego, żeby ktokolwiek mądry im pokazywał, że to się opłaca. Przeciwnie. Mądre było na przykład opracowanie po poprzednim zwycięstwie PiSu w 2015 roku, podwójnym chciałem powiedzieć, zwycięstwie PiSu w 2015 roku. Panowie Gdula i Sadura i Gdula, przepraszam, zrobili takie opracowanie, zakryptonizowali to miasteczko, w którym robili badania, Miastko. I w tym miastku badali wyborców PiSu. Im wyszło, że ci wyborcy PiSu mieli bardzo konkretne powody, żeby na PiS głosować. To było gotowe opracowanie, które każdy polityk z tamtej strony powinien wziąć w rękę Przemyśleć, ale i dalej działać. Ale żaden tego nie wziął w rękę, ponieważ oni mają tak głęboko wbite, no nie, dlaczego jesteśmy najlepsi? Dlaczego wygramy? Bo jesteśmy najlepsi. Nie wygraliśmy, dlaczego? Bo jesteśmy najlepsi. I ta ciemna hołota po prostu nas nienawidzi za to, że jesteśmy tacy dobrzy, tacy najlepsi. I nie ma, po prostu kijem w łeb nie wybijesz tego. I tu znowu to widać. No jak pojechał, dawno ja się nie śmiałem, jak w czasie tego wywiadu pani Wysockiej-Schnepf z Michałem Żebrowskim, który to opowiadał, jak właśnie Rafał jest jakim... Już nie mógł sobie lepszego imienia wymyślić, no ale już, no dobra, trudno. Za moich czasów to było bardzo rzadkie imię. Moi rodzice wymyślili coś niezwykle rzadkiego, a też się okazało, że 10 lat później jednak to się zrobiło modne i się Rafałków wtedy namnożyło. To niestety głównie nie w tych sferach, z których ja się wywodzę. No więc w każdym razie, że Żebrowski opowiadał, kiedy ten Rafał to jest super. Zawsze był taki super. Najśliczniejsze, najschludniejsze miał ubranie zawsze w klasie. Był najlepszym uczniem, zawsze prymusem, po prostu ulubieńcem nauczycieli był. W samorządzie szkolnym był no po prostu goguś, nazwijmy to. I on tak w dobrej wierze, że wszyscy zobaczą, tak, 7 języków, 10, 15, uczeń profesora Geremka, po francusku umie mówić i jak do niego mówią, słuchaj, i czytać umie, i w ogóle, no może i napisać umie akurat jakieś donosy na Polskę, antypolskie rezolucje Europarlamentu napisać umie, to akurat dobry. Ale po prostu to stałe pompowanie Trzaskowskiego. I druga sprawa, skoro nasz kandydat jest elitarny, to trzeba podkreślić, że kontrkandydat wiocha, hołota kupiona za 500. To, żeby nie wiem ilu gdulów i sadurów, żeby nie wiem ilu PR-owców, choćby przyszedł i Seguela, sam sławny, co kiedyś Kwaśniewskiego zrobił, i najwybitniejsi tego i im tłumaczyli jak przysłowiowej krowie na rowie, że nie wygrywa się, nie zdobywa się głosów wyborców, okazując tym wyborcom pogardę, to oni tak będą okazywać pogardę, bo po prostu inaczej nie potrafią. Ta pogarda jest w nich pisana. Muszę Państwu powiedzieć, że po tym, jak Onet opublikował te rzekome kompromaty na Kaczyńskiego, przepraszam, na Nawrockiego, co to rzekomo Kaczyński miał na biurku, ale jednak wybrał go, że zdjęcia ma z sutenerami. Wyobraźcie sobie, znał gangsterów. No pewnie kurde, że znał gangsterów, jak się wychował na blokowisku. Weź się wychowaj na blokowisku i nie znaj nikogo, kto potem, a jeszcze jak chodzisz na siłownię czy boks uprawiasz, no nie spotykasz. Takie sensacje wzięte, ale W to wierzą, że raz pokażą, patrzcie, to jest taki wieśniak ze sfer przestępczych, po prostu idę. Świetnie. Więcej! Krzyczałem po internetowemu, słuchając Żebrowskiego pajacującego u pani Sznepf. I więcej krzyczę teraz, widząc, jak się tam rozpruwają te wszystkie giertychy i inne. Oni mają taki instynkt, że jak coś, zresztą to jest często u ludzi, że jak coś pojawia się coś, co odpowiada moim przekonaniom, to ja to natychmiast podchwytuję. Więc jeżeli pojawia się cokolwiek świadczące, że no o, Nawrocki jest zły, prawda? To dlaczego zły? Bo ze wsi, bo z blokowiska, bo z przedmieść, jakiś plebejusz, nie używają tego słowa, ale tak jest sens, to oni to chwycą. Ja nie wiem, czy te rzekome kompromaty na Nawrockiego do Onetu podrzucili pisowcy świadomie, czy tam rzeczywiście też któryś z dziadków z pierwszej brygady, bo ta pierwsza brygada koło Kaczyńskiego i on sam trochę też tak myślą po żoliborsku, więc to mogło się spontanicznie stać, że zebrali takie te, żeby komendantowi pokazać, że to nie jest godny kandydat, to nie jest inteligent, powinien być jakiś profesor naszym kandydatem, albo przynajmniej oddany działacz partyjny, a nie jakiś taki plebejusz z blokowiska. Nie wykluczam, że to wyszło przypadkiem, ale też nie wykluczam, bo jakbym sam robił kampanię Nawrockiego, to bym, widząc, sam bym zmontował takie te wszystkie zdjęcia i zaniósł to dyskretnie, podrzucił no, tamtym, żeby się rzucili na to i od razu narobili mu rozpoznawalności, to jako komu? Jako człowiekowi, w Ameryce mówi się self-made man. Człowiekowi, który wyszedł z dołów społecznych, przebił się, który jest twardym facetem, silnym facetem i zna prawdziwe życie. Z jednej strony formatują Trzaskowskiego na salonowego gogusia, elita, pani tutaj ubranko schludne i w ogóle profesor Geremek i on nas pojedzie reprezentować w Europie, a z drugiej strony sami <laughs> robią rozpoznawalność Nawrockiemu jako silnemu facetowi. A to pamiętajmy, wybory w maju. Do maja się będzie gotować na Ukrainie. Będzie jakieś przesilenie. Będzie wiadomo, coraz bardziej będzie narastać, że sytuacja jest niebezpieczna. Gdyby w 2005, 10, 15 roku startował Trzaskowski z takim właśnie tym swoim wizerunkiem gościa, który jest śliczny i będzie nas jako śliczny reprezentować, to to rzeczywiście mogłoby w tamtych czasach, kiedy uważano, że bezpiecznie jest na świecie, to by mogło rzeczywiście mu zapunktować. Ale dzisiaj, kiedy jest niebezpiecznie, kiedy Europa płonie, przedmieścia miast wielkich, kiedy się to wszystko sypie, kiedy co było pewne nagle przestaje być pewne, Europa się nagle zaczyna wycofywać, się okazuje, że dotąd Bogiem była polityka klimatyczna, też się okazuje, że no może jednak ona była troszkę nierozsądna, może jednak, no i też, że w Polsce pozamykali te kopalnie, to dobrze, ale Niemcy jednak swoje otworzą w końcu, po co nam elektrownie, jak są elektrownie w Niemczech, zawsze możemy od nich prąd dostać za drobną, skromną opłatą, nawet w barterze jakimś.
To są inne czasy. To są czasy, kiedy będzie potrzeba człowieka, który jest nasz i który jest człowiekiem silnym. I myślę, że to jest naprawdę instynkt, który odciśnie się na tej kampanii. Ja mogę mówić to zupełnie otwarcie, bo nie ma obawy, że ktoś tam w sztabie Trzaskowskiego złapie się za głowę i powie, znowu robimy wszystko odwrotnie niż trzeba. Znowu okazujemy ludziom pogardę, znowu glansujemy, robimy naszego kandydata na kandydata elit, mimo że te elity generalnie już zostały odrzucone i gdyby PiS nieco mądrzej robił swoją kampanię w 2023 roku, to nikt by się za nimi nie ujął. Oni będą robić cały czas kampanię kandydata Unii Wolności i Rafał Trzaskowski będzie cały czas kandydatem Unii Wolności, a właściwie Unii Demokratycznej, bo inaczej nie potrafią. To jest taki instynkt. Jest oczywiście możliwość, że i to można schrzanić, ale to jest moim zdaniem perspektywa radosna, która pokazuje, że szanse odsunięcia od Belwederu człowieka, który chciałby domknąć ten bandycki układ w Polsce i całkowicie Polskę oddać na łup obcych krajów, które potrzebują naszych zasobów, żeby ratować swój wielki, genialny unijny projekt. Nie wiem, czy Państwo widzieli, bo to było nawet w tej chwili już w niemieckich gazetach tłumaczone w polskich mediach. Zobaczyć artykuły z niemieckiej prasy tłumaczące Niemcom, żeby wyrozumiale podejść do tego, że Donald Tusk będzie teraz taki troszkę antyniemiecki, będzie mówił, że zbuduje elektrownie atomowe, będzie mówił, że zbuduje CPK, ale wicie, rozumicie, nie wiem jak jest po niemiecku, wicie, rozumicie, ale on tak musi, bo tak musi, bo takie są nastroje w elektoracie polskim, musi być troszkę antyniemiecki, ale nie obawiajcie się, on nie jest naprawdę antyniemiecki, on jest naprawdę nasz. I tak, Deutsche Welle, proszę sobie zobaczyć, tam były tłumaczenia na ich portalu z jakiegoś Frankfurter Allgemeine czy z innej gazety. Tak, oni piszą prawdę. Ten człowiek jest ich. On różne maski przybiera. Teraz będzie przybierał maskę obrońcy polskich interesów. Teraz Rafał Trzaskowski będzie biegał w masce katolika, pukał, zwitał się szczęść Boże i pytał, czy może tutaj krzyż powiesić, bo teraz chodzi i wiesza krzyże. I na pytanie, czy pójdzie jako prezydent na Paradę Równości, udawał, że tego pytania nie było, że on go nie słyszy. A skąd pan bierze takie pytania? To jest najwyżej, jak nie wie, co odpowiedzieć, się pyta, a z jakich pozycji pan pyta? Pan to pytanie zadaje z pozycji słusznych czy niesłusznych? Jest szansa, że nie pozwolimy tego układu domknąć i że przewaga kandydata przeciwko temu układowi występującemu będzie tak duża, że nawet pan Grucha w PKW, nawet pan Bodnar, nawet cała ta banda ludzi rozmontowujących polską przyszłość, zamkną się i się będą bali po prostu wystąpić ze swoimi dotychczasowymi sztuczkami, tak jak w ostatniej chwili przerazili się, widząc, ilu ludzi przyjeżdża do Warszawy na Marsz Niepodległości. Tego się trzeba trzymać. Instynkty elit panujących, które są niezmienne i których oni się nie potrafią pozbyć, na szczęście grają po raz kolejny przeciwko nim, bo ci ludzie się na szczęście niczego nie uczą.